kanale. Będą za tydzień albo dwa. Nie wiem, będę kręcił z Minecrafta jakby coś. Z Minecrafta, z Markonem, nie wiem, coś jeszcze, ale będę miał nowego kompa, więc dlatego za tydzień albo dwa. Bo teraz to jest trochę wolniejszy i jak robię tam, udostępniam ekran, to mi trochę laguje przy tym. Dobra. Więc tak jak mówiłem, filmiki będą za tydzień albo dwa. Teraz mam 6 widzów, aktualnie mam 6 widzów. Tam 100 ileś wyświetleń. I tam zachęcam kanał Polski Pitos. Tak, Polski Pitos. Bardzo fajny kanał. Filmiki i nawet tam jest, jak się robi intro. Co tu by jeszcze powiedzieć? No chyba już nic, ale zachęcam naprawdę kanał Polskiego Pitosa do subowania i lajkowania jego filmików. Dobra. To z wami się żegnam. Nara. Nara.